Wynikiem 7-0 na korzyść LZS-u Doruchów zakończył się niedzielny sparing z Masovią Kraszewice. Dla obu zespołów był to pierwszy mecz kontrolny w okresie przygotowawczym. Podopieczni Wojciecha Czecha zdominowali swoich przeciwników już do przerwy, prowadząc 3-0. Na listę strzelców z dwoma bramkami wpisał się Mikołaj Gretkiewicz, a po jednej zdobyli Piotr Nasiadek, Alan Jabłoński, Olek Demkiw, Anton Pandliniew, a raz goście skierowali piłkę do własnej siatki. Trenerzy nie mieli żadnej możliwości rotowania składem, nie mając tego dnia do dyspozycji zawodników rezerwowych. Kibice zarówno LZS-u, jak i Masovii nie muszą mieć jednak powodów do obaw, jeśli chodzi o sytuację kadrową. Nieobecności w głównej mierze powodował wakacyjny odpoczynek.
Cel jest ta pozycja to w tym sezonie, czyli środek tabeli. Na ten czas nie odeszło tylu zawodników co rok temu, bo rok temu to 6 zawodników. Jeszcze jeden zawodnik po dwuletniej przerwie po kontuzji zadka też zaczął trenować. Mam nadzieję, że będzie wzmocnieniem zespołu.
Z LZS-em Doruchów pożegnał się Bartłomiej Kawka, a potwierdzony został Mateusz Maciaczyk, który w poprzednim sezonie strzelił 16 bramek w barwach Pelikana Grabów. Zmian możemy spodziewać się również w Masovii.
No, zaczęliśmy treningi praktycznie w tym tygodniu. 4 sparingi, dzisiaj pierwszy odbyliśmy. Chcemy jeszcze tam z dwóch, trzech zawodników ściągnąć z równoległych klubów, ale to wszystko jest w toku, także szczegóły jeszcze na razie nie są do końca znane. Ubył nam, znaczy wrócił do Wiktorii Mati Kucharski, który był bardzo fajnym uzupełnieniem.
W następnym sparingu LZS Doruchów zagra z Raszkowianką Raszków, a Masovia z Iskrą Sieroszewice. Inauguracja ligi w klasie okręgowej zaplanowana jest na 13 i 14 sierpnia. Zespoły póki co nie poznały jeszcze terminarza.